Charlie!
Lola!
Charlie! Charlie i Lola! Ja się straszliwie całkowicie gotuję.
To moja młodsza siostra Lola. Jest mała i bardzo śmieszna. A dzisiaj jest jej bardzo gorąco. Ponieważ dzisiaj jest bardzo, bardzo gorący dzień.
Mało, że mi gorąco, Charlie. Ja się straszliwie całkowicie gotuję. A żebym się mogła już straszliwie całkowicie nie gotować, muszę zjeść sporo lodów. Mniam. Charlie, jest super gorąco.
Cześć, Lola.
Cześć.
Siemasz, Arnold. Przesuńcie się.
Ała!
Co ty znowu wyczyniasz, Arnold? W mojej wielkiej księdze o psach przeczytałem, że psy chłodzą się przez dyszenie. Właśnie sprawdzam, czy to działa.
Arnold, czy ty może mógłbyś dyszeć troszeczkę bardziej ciszej? Od tego jest mi bardziej goręcej.
A czemu ty nie chcesz podyszeć troszkę?
Bo ja nie jestem psem, Arnold.
A, kapuję. Chcesz, żebym cię trochę powachlował tym liściem? <laughs> Ups.
Arnold, ty kompletnie zniszczyłeś mój liść.
Nic nie szkodzi, Lola. Samochód z lodami! Chodź, Lola, weźmiemy forsę! Ja też mam przy sobie forsę na lody. Poczekam na was tutaj.
Wiesz co, Charlie? Od tego Arnolda jest mi strasznie gorąco. Wszędzie go pełno. Mniam.
Pycha.
Już wiem, ja spróbuję twoich lodów, a ty spróbujesz moich.
Dobra, ja pierwszy.
O nie!
Moje lody są już całkowicie całe rozciapciane.
O! Nie martw się, Lola. Może Arnold podzieli się z tobą swoimi lodami.
Podzielisz się trochę swoimi lodami ze mną?
Nie.
Nie jesteś moim ulubionym ani najlepszym kumplem i absolutnie nie chcę cię już znać. Mam cię dosyć!
Ojej. Lola, on to zrobił niechcący.
Charlie, ja już nigdy, przenigdy jemu nie wybaczę. Koniec. To straszliwy skąpiruch.
Może chcesz trochę moich lodów, Lola?
Lód jest dobry do ochładzania, ale nie jest tak smaczny jak lody.
Fajnie jest na biegunie północnym.
Tak, tam jest kompletnie, zupełnie lodowato.
Cześć! Cześć, Mark.
Cześć, Mark. Cześć, Morton.
Hm? On mówi, że idziemy na basen popływać trochę z naszymi kuzynami.
Uuu.
O, to macie fajnie. Ten basen ma bombową nowiutką zjeżdżanie.
Charlie!
Uuu, to będziecie mieć ekstra.
Uuu.
A najlepiej to będzie na tej zjeżdżalni.
No to my musimy lecieć.
Możecie nas wziąć?
Niestety, Lola, w samochodzie nie ma już miejsca. Jedzie moja mama i tata, i jedzie mój brat, i ja, i Morton.
O.
Może Arnold wyjdzie się trochę później z wami pobawić.
Nie bawię się z Arnoldem.
Lola i Arnold na razie się nie kumplują.
Arnold to straszliwy skąpiruch.
O, ja go znam. Na pewno nie chciał być skąpiruchem.
Może, ale mi pożałował. <laughs> Jeszcze trochę, Charlie. <laughs> Patrz, co mama nam znalazła. Ściskalne butelki. <laughs>
Zaraz się złapię, Lola! Złap mnie, Lola!
Charlie, mam cię!
Oj, Lola!
No chodź, Dino. Będzie bardzo fajna, zimna, mokra kąpiel. <laughs> Klop, klop, klop.
To trochę jak bystrza.
Tak, właśnie. A co to bystrza?
Bardzo szybka woda.
O.
Trzymaj się, Lola!
Ale fajnie, Charlie!
To jest wodospad! Trzymaj się, Lola!
O. Skończyła się już woda.
Nie szkodzi, jest dużo wody w wężu.
O. Ojej! A ciekawe, czyje to?
Podoba się wam mój brodzik? O, tym to świetnie można się ochłodzić, prawda, Lola?
Mhm. Chodźmy, Charlie.
Arnold nie upuścił twoich lodów na ziemię specjalnie.
Ja wiem, Charlie, ale nie dał mi swoich. Ani nie chciał mnie za to przeprosić.
Ale potrzebny nam wąż, żeby napełnić wszystkie naczynia. I musimy poprosić Arnolda, żeby nam go pożyczył.
Ale ty go możesz poprosić.
No dobra. O, pewnie jest bardzo, bardzo zimna.
Pośpiesz się, Charlie.
Dzięki. Flip, flap, flip, flap, flip, flap. Lola, byłoby bardzo fajnie, gdybyś wybaczyła Arnoldowi. Wtedy może moglibyśmy się popluskać w brodziku. Uuu, klap! Dużo fajniejsza byłaby kąpiel w brodziku.
Ja tu mam fajną kąpiel i w dodatku w swojej wodzie.
Charlie, chciałbyś się pochlapać w moim brodziku? A Lola?
Powiedz Arnoldowi, że jest tam bardzo, ale to bardzo fajnie chlapać się właśnie tutaj, Charlie.
Chlapu, chlap, chlapu, chlap.
Chlapu, chlap.
O, chodź już.
Ale on nawet nie przeprosił, Charlie.
Ale wygląda, jakby przepraszał.
Serio?
Chciałabyś sobie posiedzieć w moim brodziku, Lola?
Tak chętnie.
Bardzo cię przepraszam za te lody, Lola.
Nic nie szkodzi, Arnold. Bawisz się w psikające butelki?
No pewnie.
<laughs> Charlie, dasz Arnoldowi jedną taką butelkę?
Nie mogę, patrz! Tata Arnolda dał nam 3 lody na patyku.
O, super! Lody na patyku! O, ojej.
Moje lody.
Chcesz troszkę moich?
Mhm, dziękuję, Lola. <laughs> Ups. Charlie!
Wersja polska na zlecenie BBC Worldwide, Start International Polska. Reżyseria Anna Apostolakis. Dialogi Joanna Serafińska. Dźwięki montaż Michał Skarżyński. Kierownik produkcji Anna Krajewska. Wystąpili Lola Magda Kusy, Charlie Krzysztof Wójcik, Lotta Martyna Sommer, Mark Wit Apostolakis Gluziński oraz Krzysztof Godlewski, Jan Rotowski, Beniamin Lewandowski i inni.